W dzisiejszym programie zobaczą Państwo między innymi nowoczesną pracownię automatyki w Ornątowicach, Galę Talentów Miasta w Jastrzębiu-Zdroju, dofinansowanie sali komputerowej w Szkole Podstawowej w Książenicach, doposażenie pracowni programowania w Zespole Szkół Technicznych w Rybniku, koncert in memoriam ku czci świętego Jana Pawła drugiego i pamięci tragicznie zmarłych górników, dofinansowanie ze środków Fundacji Stołu Multimedialnego do rehabilitacji osób starszych Stowarzyszenia Zawsze Razem w Zebrzydowicach, uroczystości odsłonięcia mozaiki witrażowej upamiętniającą pacyfikację jastrzębskich kopalń, finał konkursu dla dzieci szkół podstawowych Serce z Węgla dofinansowanego ze środków Fundacji J S W. W ramach otrzymanej darowizny od Fundacji J S W dla Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Ornątowicach sfinansowano zakup wyposażenia oraz pomocy dydaktycznych do pracowni automatyki.
Z wyniku doposażenia i dofinansowania otrzymaliśmy mnóstwo pomocy dydaktycznych, które wzbogacą nie tylko bazę dydaktyczną, ale przede wszystkim uatrakcyjnią proces dydaktyczny i lekcje dla uczniów. Jeżeli chodzi o pracownię elektryczną, tutaj przede wszystkim stworzyliśmy w pełni wyposażone stanowiska pracy dla uczniów. Na tych stanowiskach są to stanowiska dwu-, trzyosobowe i uczniowie będą mogli realizować zajęcia praktyczne przewidziane w programie nauczania. Przede wszystkim pomysł i inicjatywa nauczycieli oraz uczniów, którzy zaangażowali się w napisanie wniosków. Korzystamy z ofert instytucji, między innymi Fundacji Jastrzębskiej Spółki Węglowej, które w swojej ofercie mają dofinansowanie pracowni i dofinansowanie placówek oświatowych.
Najzdolniejsi mieszkańcy Jastrzębia i ich talenty zostały docenione już po raz drugi w edycji konkursu Talenty Miasta Jastrzębie-Zdrój. Jastrzębianie rywalizowali w pięciu kategoriach.
Razem we współpracy z Fundacją Jastrzębskiej Spółki Węglowej te nagrody, które będą ufundowane, są znaczne, a przede wszystkim można pokazać to, co każdy dość długo w swoim domu chował w szufladach często. To ważne, aby się chwalić. Bardzo jesteśmy dumni z naszych jastrzębian, którzy pokazują to, co potrafią najlepiej.
Prezentowałam swoje opowiadanie i dla mnie jest to takie mm, może zaczęcie swojej kariery, bardziej tak bym powiedziała, w końcu wyjście z tych pisania do szuflady.
Myślę, że udział w tym konkursie był dla mnie czymś nowym, pokazanie siebie na tej oczywiście wspaniałej, pięknej sali muzycznej. Pokazał, że nie trzeba, że tak powiem, wykonywać bardzo trudnego utworu w innym języku, w narodowym języku polskim również można i ściągnąć na siebie uwagę ludzi.
Wydaje mi się, że to taki występ w właśnie w takim konkursie Jest takim trochę udowodnieniem, że nie tylko taniec taki, wie pani, ładny, nowoczesny, współczesny może robić wrażenie.
Jesteśmy przeszczęśliwe, mogliśmy pokazać siebie e, i nasz styl, więc to jest dla nas najważniejsze.
Tak, no tak, właśnie, dokładnie.
Jest to też pokazanie innego gatunku muzyki, niż jest on znany na przykład w Stanach Zjednoczonych, czy jednak też można powiedzieć w Polsce. Teraz ten jakby, ta cała Korea Południowa rozwija się dużo na świecie. I też chciałam pokazać, że jednak inny język jest też pięknym językiem i można go pokazać właśnie poprzez śpiew.
Pierwsze miejsce zająłem w kategorii film. No to jest moja druga edycja, w której biorę udział. Konkurs jest dla mieszkańców Jastrzębia, stąd jestem mieszkańcem. A co mi daje konkurs? No, myślę, że pewien progres w swoim rozwoju.
Szkoła Podstawowa imienia Stanisława Ligonia w Książenicach dzięki wsparciu finansowemu Fundacji J S W może pochwalić się nową pracownią komputerową. W związku z tym pracownię udało się zmodernizować do dwudziestu dwóch stanowisk komputerowych przeznaczonych dla uczniów i serwera.
Okazało się, że nasz wniosek złożony do Fundacji J S W został pozytywnie przyjęty. Wnioskowaliśmy o pięćdziesiąt tysięcy złotych, dostaliśmy czterdzieści dziewięć tysięcy złotych, więc to nap-, naprawdę spory zastrzyk gotówki, żeby można było sfinalizować ten nasz projekt. No i jestem bardzo wdzięczna, e, zarządowi fundacji i osobom, e, w kapitule, e, która, e, nasz wniosek, e, rozpatrzyła pozytywnie. Dzieci po prostu bardzo chętnie teraz, e, korzystają z tych komputerów, nie tylko na lekcjach informatyki, ale na różnych innych też. Kiedy informatyka akurat się nie odbywa, to często właśnie namawiają nauczycieli, żeby jakieś gry edukacyjne, y, czy jakieś, y, takie właśnie formy lekcji przy komputerze, y, tutaj przeprowadzali.
Fajne jest to, że ogólnie nauczyciel może nam pomagać w różnych sytuacjach, nie podchodząc do stanowiska. W ten sposób też łatwiej można pracować.
Lepiej pracujemy, bo tamte stare się tak zacinały, były zawirusowane, a te są lepsze.
Zespół Szkół Technicznych w Rybniku otrzymał darowiznę w postaci doposażenia nowo powstałej pracowni programowania, a zajęcia prowadzone w doposażonej sali wpłyną na podniesienie kompetencji i umiejętności uczniów.
Dzięki Jastrzębskiej Spółce Węglowej zostaliśmy doposażeni, to znaczy doposażone zostały dwie pracownie. To, co akurat tutaj mamy w tej pracowni, to są głównie wykorzystywane Urządzenia, mierniki dla uczniów kształcących się w zawodzie technik elektryk. Zaprezentowaliśmy silniki, jak wykorzystujemy silniki zakupione przez Jastrzębską Spółkę. Akurat tutaj są silniki jednofazowe. Możemy robić różnego rodzaju układy sterowania, to znaczy możemy robić, uczniowie mogą montować. Dodatkowo mamy model, zakupione zostały falowniki, dzięki którym istnieje możliwość jakby wykonywania szerszego aspektu badania silników trójfazowych, gdzie sprawdzamy, jest kontrola prędkości obrotowej w zależności od częstotliwości, jest spokojny rozruch tego silnika, więc na pewno to jest bardzo przydatne. Dodatkowo, z czego się ja bardzo cieszę, mamy model do badania parametrów instalacji domowej, czyli kompleksowo wykonujemy symulację pomiarów, przy, które wykonywane są przez elektryków przy odbiorze instalacji domowej. To jest zarówno pomiar instalacji odgromowej, rezystancja izolacji, pętla zwarcia, parametry urządzeń różnicowo-prądowych. I wraz mamy takie dwa modele, zakupiliśmy z tych środków.
Kształcenie na nowoczesnym sprzęcie, tak? Sprzęcie, który został świeżo zakupiony, taki, który jest obecny na rynku i na takim, którym w firmach pracują, więc młodzież może się uczyć na takim samym sprzęcie, który jest w zakładach pracy. Otrzymaliśmy dotację w wysokości czterdziestu tysięcy złotych, plus doposażyliśmy z własnego wkładu również tą pracownię, no i powstała nowoczesna, fajna pracownia dla zawodów technik elektryk, technik robotyk, technik mechatronik.
Wyjątkowy koncert in memoriał ku czci świętego Jana Pawła drugiego oraz tragicznie zmarłych górników odbył się jedenastego grudnia w kościele na Górce w Jastrzębiu-Zdroju.
Koncert, który dzisiaj zagramy, jest to jedyny koncert, jeżeli chodzi o Barbórki w Jastrzębskiej Spółce Węglowej. Powód jest prosty. Wypadki na K W K Zofiówka i K W K Pniówek spowodowało to, że Barbórki w tym roku są po prostu o wiele mniej uroczyste. Natomiast my chcieliśmy tym koncertem jak gdyby nawiązać do wszystkich górników, którzy tam stracili życie, ale chcieliśmy jednocześnie powiązać to z Janem Pawłem drugim. Powiem dlaczego. Dlatego, że ten koncert to też jest taki koncert, który ma napawać ludzi nadzieją na to, że było źle, ale będzie lepiej. I my musimy tutaj jak gdyby żyć dalej, więc staramy się tutaj oczywiście jak najbardziej w pamięci zachować górników, którzy tragicznie zginęli w tych wypadkach.
Fundacja J S W wsparła Stowarzyszenie Wspólnota Osób Starszych i Niepełnosprawnych Zawsze Razem w Zebrzydowicach, dofinansowując zakup stołu terapeutycznego dla seniorów.
Fundacja Jastrzębskiej Spółki Węglowej, jesteśmy jej bardzo wdzięczni, bo pomogła nam zakupić stół interaktywny, który obok mnie jest. On wzmacnia taką ruchowość u pensjonariuszy, pomaga w rehabilitacji. Bardzo chętnie sobie tutaj przychodzą, szczególnie na wózkach, bo ten stół pozwala na to, żeby można było wjechać sobie wózkiem i operować Po prostu rękami. To jest taka, taka poprawa wzrokowo-ruchowa, można powiedzieć. Ale przychodzą też i osoby sprawne i bardzo się z tego cieszą, no bo tutaj jest dużo wersji tych gier ruchowych, tak, tak zamierzamy jeszcze dokupić jakieś oprogramowanie, tak żeby zwiększyć możliwość tej, tej takiej rehabilitacji, można powiedzieć, ruchowo-wzrokowo-słuchowej. Przede wszystkim się integrują. Przychodzą też wnukowie, którzy bardzo chętnie z tego korzystają, mogą grać z dziadkami, zapoznają się, bo to jest, jest budynek taki kondygnacyjny, można powiedzieć, w czasie wolnym. Pierwsze i drugie piętro się umawia, przychodzi i gra przy tym stole. No jest dużo radości, śmiechu, zabaw. Można y, jakieś zawody zorganizować dzięki temu stołu. Także no, są bardzo zadowoleni, korzystają z tego.
piętnastego grudnia odbyły się obchody rocznicy pacyfikacji kopalni Manifest Lipcowy, obecnie K W K Zofiówka. Podczas wydarzenia odbył się również specjalny panel dyskusyjny z udziałem uczestników tych wydarzeń. Fundacja J S W dofinansowała również specjalną upamiętniającą tablicę wykonaną z węgla. Odsłonięto również specjalną mozaikę.
Trzeba pamiętać te chwile, trzeba pamiętać te dni. Dzisiaj te wystąpienia panów z Centrum Wolności i Solidarności, jak i z I P N u, to była naprawdę dla mnie dodatkowa, naprawdę piękna informacja na temat tych wypadków. I powiem tylko jedno, że trzeba te informacje powielać i przekazywać następnym pokoleniom, żeby te następne pokolenia wiedziały, skąd przyszedł wróg, nie przeciwnik, tylko śmiertelny wróg państwa polskiego, ich rodzin, ich ojców, ich matek e, i przyszłości ich dzieci.
Przypominamy tą historię sprzed czterdziestu jeden lat, czyli stan wojenny w grudniu osiemdziesiątego pierwszego roku. Chcemy przypominać, żeby w naszej świadomości, w świadomości również młodego pokolenia ta niedawna historia miała miejsce, żeby wszyscy jak gdyby ją utrwalili i przekazywali dalej.
Moim najważniejszym wtedy tu na tym placu to było to, żeby nam się ludzie nie, nie pomieszali z zomowcami, bo wtedy już tragedii by się nie dało uniknąć. Tu nigdy, tu nikt na tej kopalni nie został uderzony nawet raz yy, pałką. Zawsze starałem się utrzymać dystans. Najbliższy dystans to było gdzieś piętnaście dwadzieścia metrów od zomowców. Zawsze byłem pierwszy, który szedł do zomowców i ostatni, który wycofywał się.
Tamte czasy były bardzo trudne. Gdziekolwiek. No, nocą budziły mnie niewybredne telefony, a gdziekolwiek wyjeżdżałem, to zaraz ogon za mną się ciągnął. Zawsze jakieś tam wozy policyjne. Także Byłem wszędzie skrępowany i ludzie byli bardzo skrępowani. No a w tej chwili jest zupełna swoboda.
Jednym z elementów tej mozaiki, którą dzisiaj będziemy jak gdyby odsłaniać, jest kolejna, ta druga tablica, która po drugiej stronie tej elewacji się znajduje. Ta tablica jest właśnie ufundowana przez Fundację Jastrzębskiej Spółki Węglowej.
Staraliśmy się przedstawić całą, całe najważniejsze wydarzenia i jakby poszczególne postacie, które odbywały kluczową rolę w ogóle tego dnia w momencie, w momencie samego strajku, w momencie manifestacji. To znaczy pojawiają się oczywiście górnicy, którzy są ubrani w swoje ciuchy robocze, pojawiają się żołnierze, pojawiają się zomowcy, pojawiają się czołgi, pojawiają się wagony, którymi górnicy sobie też te barykady robili.
szesnastego grudnia w Domu Zdrojowym w Jastrzębiu-Zdroju odbył się finał przedsięwzięcia Serce z węgla, czyli górnicza historia Jastrzębia-Zdroju. Konkurs dedykowany był dla dzieci szkół podstawowych.
Każda ze szkół, która wzięła udział w konkursie, wyłoniła sześciu uczestników, którzy wzięli udział w wielkim finale w dniu dzisiejszym. Gdyby nie fundacja, to po prostu by tego konkursu nie było. No, wielkie tu ukłony dla przedstawicieli, dla zarządu fundacji, który wsparł projekt funkcjonowania w mieście konkursu na takich, a nie innych zasadach. Jest to pierwsza edycja tego konkursu. Mam nadzieję, że będzie ich więcej, że będzie to coraz szerszy oddźwięk miało i, i będziemy się po prostu rozwijać, spotykać tutaj co roku.